Siemaneczko widzu, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj pogadamy o tym, w co aktualnie warto teraz, na ten moment kupować, jak mamy Paryż. Wiadomo, jest już promocja od tych 5 chyba dni, podejrzę, coś koło tego. I jest promka i tak sobie myślicie, kurczę, okej, powiedział, że tydzień po warto kupić, ale jest już na przykład, można już się czaić na papiery i o tym sobie zaraz pogadamy, tylko jeszcze szybki sponsor odcineczka, czyli strona SkinsMonkey, link do strony oczywiście macie w opisie. Macie darmowe 5 dolarków z kodem ELZARD przy wymianie, więc bardzo spoko oferta. Strona nie wlicza wlepek, przez co możecie wyjąć naprawdę fajne crafty, które sprzedacie potem drożej na rynku Steam na przykład, albo możecie sobie z nimi grać, no jak kto woli oczywiście. Plus do tego na stronie macie przy wpłacie 35% bonusiku z moim kodem. Czyli chcecie sobie dodawać na Steama, uznajmy 100 dolarów, wpłacacie, dostajecie 35 dolarów za darmo i dostajecie trochę więcej na rynek Steam niż powinniście za tą cenę, więc zawsze spoko opcja. No jest jeszcze do tego może być krawcik. Przypominam również o konkursie na kosę, taki drop, link w opisie. Tak samo jak do SkinsMonkey, szef stronka. No i dobra. Dostaliście już taki mały spoiler i przepraszam też, że właśnie miniaturek nie ma. Teraz tak mój grafik pracuje, za granicą wyjechał, więc ja często robię te miniaturki, pewnie to widać. Oczywiście, że to widać. Ja raz robię, raz niezależnie od czasu, więc teraz czasami będą te filmy bez miniaturek wlatywać. Oby wam to jakoś strasznie nie przeszkadzało i jak coś, no nie szukam póki to grafika, no bo ten czas, okres po prostu przemęczy się tyle, no nie ma sensu moim zdaniem szukać grafika na miesiąc czasu i tak dalej. To już też sam może się pouczę i na przyszłość będę coś tam więcej umiał. Ale przechodząc już do tematu filmu, czyli w co warto teraz się pakować, to jak widzimy, ceny papierów są tak niskie, że generalnie te 2-3 grosze, które one jeszcze spadną, przynajmniej przy logach drużyn, weźmiemy sobie tutaj logo drużyny, rodzaj naklejki, logo drużyn. I zobaczcie sobie od najtańszych. No i tu widzicie te ceny 5-6 groszy, Complexity 6 groszy, Into the Breach 6 groszy. Wszystko już na tyle spadło, że no warto już teraz kupować. Apex za 13 groszy, no to proszę was, za ile on będzie chodzić, jak mocniej spadnie? 11-10 max. Nawet możecie takie zlecenia porobić i tyle pewnie będzie chodzić. Obstawiałbym, więc te ceny są aż tak niskie, że generalnie jak ktoś chce inwestować w papiery, no to tak szczerze, już jest nawet ten moment i już może składać coś z zamówienia. Wiadomo, zawsze zamówione kupujcie i zawsze da się to kupić. Jeżeli chodzi o holo i o glittery, tutaj jeszcze ta korekta w dół może się jakaś wydarzyć, korekta w dół. Te spadki mogą się jeszcze wydarzyć, więc ja bym na waszym miejscu spokojnie sobie poczekał. No bo te ceny jeszcze mogą być atrakcyjniejsze, typu co ja bym oczekiwał od takich Mongołów za piątkę bym na przykład próbował ich wyjąć. Myślę, że na spokojnie bym ich za piątkę wyjął i tak dalej, jak nie nawet taniej, więc no tutaj te korekty na pewno będą większe jeszcze. Korekty, co ja mam z tą korektą?
O co mi chodzi? Nie wiem, jestem jakiś dzisiaj upo. Więc ja bym poczekał, jeżeli chodzi o holo. I tak samo z glitterami. Zawsze jakoś tak te goldy pomijam, ale no goldy również, wiadomo. Glittery tak samo. Tutaj jeszcze jest, może nie przy tych tańszych, wiadomo, też jest nawet szansa, ale to tak jak przy papierach, kilka groszy. Przy tych droższych może coś tam więcej się obsunie, ale no na pewno najlepiej z holo jeszcze poczekać. Glitterki też pewnie że teraz padną, a papierach raczej ta różnica będzie bardzo minimalna i praktycznie niezauważalna. Wiadomo, przy goldach tak samo jak przy holo, no nie? To jeszcze sobie pospada, więc pewnie będą ceny jeszcze niższe i ja bym tak poczekał jeszcze z tydzień na przykład. Coś się stylu pomówiłby się. No to promocja raczej nie będzie krótsza niż 2 tygodnie, więc myślę, że na spokojnie nie powinna zniknąć z rynku. Taka porada ode mnie. Trzymajcie się, widzowie. To było na tyle. Pamiętajcie, że was kocham. Zostawcie subika. Cześć, cześć.